Rewitalizacja terenu wokół boiska w Biskupicach jest już prawie gotowa. W dniu osiemnastego sierpnia bieżącego roku odbędzie się w tym miejscu turniej sołectw oraz planujemy oficjalnie otworzyć Centrum Rekreacyjno-Sportowe w Biskupicach. Całkowity koszt tej inwestycji będzie wynosił około jednego miliona siedemset sześćdziesiąt tysięcy złotych, w tym dofinansowanie unijne to kwota około jednego miliona dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jeszcze w tym roku zostaną wybudowane przy parkingu toalety publiczne oraz rozpoczniemy prace projektowe związane z przyłączeniem remizy O S P do kanalizacji oraz sieci gazowej. Już wkrótce przybędzie nam w gminie kolejne nowoczesne miejsce dla dużych i małych, gdzie można aktywnie i na sportowo spędzać wolny czas. Serdecznie zapraszamy. Prace wykończeniowe w nowo wybudowanym skrzydle szkoły w Celinach realizowane są bardzo intensywnie. Wykonawca zapowiada ich zakończenie w połowie sierpnia. Jeszcze czekają nas odbiory, wyposażenie klas. Mamy nadzieję, że zdążymy na pierwszego września. Nowy rok szkolny w Celinach zapowiada się okazale. Warunki do nauki i pracy już wkrótce będą bardzo dobre. W sierpniu rozpoczęła się kolejna inwestycja na budynku szkoły polegająca na dociepleniu i wymianie pokrycia głównej części dachu. Warto podkreślić, że rozbudowa i modernizacja budynku szkoły w Celinach jest realizowana wyłącznie z środków własnych gminy Iwanowice i wynosi prawie dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Do połowy sierpnia zakończy się drugi etap rewitalizacji terenów przykościelnych w Iwanowicach. Na dwóch placach przed parkingiem powstała strefa wolnego wypoczynku z fontanną, ławeczkami i ławką multimedialną oraz strefa historyczna z odrestaurowanym pomnikiem upamiętniającym poległych Polaków w drugiej wojnie światowej. Całość tej inwestycji uzupełnia odnowiony mur przykościelny oraz nowe ogrodzenie od strony wjazdu na parking. Wartość tej inwestycji to kwota ponad sześćset tysięcy złotych. Dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku świętowaliśmy jubileusz pięćdziesięciolecia istnienia Koła Gospodyń Wiejskich w Naramie. Gospodynie imprezy zadbały o każdy szczegół, by sprawić, aby każdy z uczestników czuł się jak u siebie. Dla gości przygotowano uroczysty obiad, zimną płytę w postaci szwedzkiego stołu, liczne desery w przeróżnych formach i przepyszne domowe ciasta. W wydarzeniu wzięło udział mnóstwo znamienitych gości, między innymi pan Andrzej Harężlak, prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Rolników Kółek i Organizacji Rolniczych w Krakowie, pan Marek Piekara, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Krakowskiego oraz pan Edward Stopiński, przewodniczący Rady Gminy Iwanowice, przedstawiciele zarządu O S P Narama, zespół śpiewaczy ludowych Naramianki z Naramy oraz członkinie kół gospodyń z terenu całej gminy. Spotkanie rozpoczęło się od powitania gości i przedstawienia krótkiej historii działalności Koła Gospodyń Wiejskich Narama. Jubilatkom składano również życzenia i gratulacje. Panie z zespołu śpiewaczy ludowych z Naramy uświetniły ten dzień urokliwym wykonaniem przyśpiewek lokalnych. Radosna atmosfera udzieliła się wszystkim przybyłym.
Członkiniom Koła Gospodyń Wiejskich w Naramie serdecznie dziękujemy za minione lata naprawdę świetnej działalności. Życzymy wiele pomyślności i równie wielkiego zapału do działań lokalnych w kolejnych latach. Miesiąc lipiec u seniorów obfitował w ciekawe zajęcia i wyjazdy. Seniorzy z naszej gminy w ramach programu Senior Plus i A S O S oprócz zajęć fitness, rękodzieła i kulinariów wyjechali na basen do Miechowa i do Krakowa na bieg po zdrowie. W Miechowie podczas wyjazdu seniorzy korzystali nie tylko z basenu, ale i z groty solnej. Mieli również okazję zagrać w kręgle, a wszystko to dzięki uprzejmości Parku Wodnego. W Krakowie uczestniczyli w pikniku sportowo-rekreacyjnym Głosu Seniora, gdzie brali udział w marszu Nordic Walking oraz mieli okazję zbadać swoje ciśnienie i poziom cukru we krwi. Impreza organizowana była przez Stowarzyszenie Manko. dwudziestego szóstego lipca odbyło się kolejne spotkanie z przedstawicielami Stowarzyszenia Manko, panem Łukaszem Salwarowskim, prezesem, oraz panem Markiem Pilchem, ambasadorem Głosu Seniora. Podczas tego spotkania odbyła się prelekcja pod tytułem Stop manipulacji, nie kupuj na prezentację, a następnie wspólna otwarta biesiada. W dniu dwudziestego pierwszego lipca po raz piąty został rozegrany turniej piłki nożnej kobiet o Puchar Starosty Krakowskiego. Turniej zorganizowany był przez Ludowe Towarzystwo Sportowe Nowina Rama przy wsparciu finansowym Powiatu Krakowskiego. Zmagania drużyn zostały rozegrane przy zmiennej pogodzie i licznej zgromadzonej publiczności. W turnieju brało udział siedem drużyn kobiecych z całej Małopolski. Zwycięzcą turnieju została Wiktoria Zalas, pokonując w finale Cracovię Kraków. Trzecie miejsce zajęła drużyna Urana Łukowica. Gospodynie w tym roku zajęły zaszczytne czwarte miejsce. Po zmaganiach sportowych nagrody, dyplomy i puchary wręczył zawodniczkom wiceprzewodniczący Rady Powiatu Krakowskiego, pan Marek Piekara, wraz z prezesem Nowina Rama, panem Przemysławem Nogieć. Od piętnastego do dwudziestego szóstego lipca w Gminnym Centrum Kultury i Bibliotek w Iwanowicach w ramach letnich półkolonii odbywały się zajęcia dla dzieci z terenu gminy Iwanowice. W trakcie tych dwóch tygodni świetnej zabawy i ciekawych wycieczek letnicy zwiedzili Bibliotekę Jagiellońską w Krakowie oraz uczestniczyli w warsztatach w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Krakowie. Ponadto w każdym tygodniu odbyła się wycieczka do kina, gdzie dzieci oglądnęły bajki pod tytułem Zambezja i Gnomy rozrabiają. Uczestnicy zwiedzili także okoliczne zabytki, kościół, muzeum oraz kapliczkę Świętego Rocha w Iwanowicach, a także podczas spaceru po okolicznych miejscowościach poznali legendy gminy Iwanowice. W trakcie półkolonii pod okiem specjalisty pani Agnieszki Cieklińskiej odbyły się również zajęcia szycia. Każdy uczestnik półkolonii miał okazję uszyć sobie maskotkę, misia lub słonia. Codziennie odbywały się zabawy ruchowe, plastyczne lub biblioteczne. Aby jednak zaspokoić dziecięcą potrzebę nieustannego ruchu i dać upust niewyczerpanej energii, większość czasu koloniści spędzili na placu zabaw, gdzie śmiechom, gonitwom i wspólnej zabawie nie było końca. Wszystkim serdecznie dziękujemy za ten wspólnie spędzony czas. Życzymy jednocześnie udanych dalszych wakacji i dalszego wesołego wypoczynku.
W dniu pierwszego sierpnia zagościliśmy z kamerą w Planecie Marzeń, placówce wsparcia dziennego dla dzieci i młodzieży w Grzegorzowicach Wielkich. Na zajęciach w Planecie mogą uczęszczać dzieci z gminy Iwanowice, Gołcza i Słomniki. W okresie wakacyjnym placówka funkcjonuje w godzinach od dziewiątej do trzynastej i zaprasza dzieci, aby miło spędzić czas. Planeta Marzeń organizuje warsztaty plastyczne, artystyczne i ruchowe. Dodatkową atrakcją są wycieczki. W roku szkolnym placówka oferuje dzieciom organizację czasu wolnego, pomoc w nauce i odrabianiu zadań domowych, jak również zajęcia specjalistyczne, logopedyczne oraz terapeutyczne. Pobyt dzieci w placówce i udział w zajęciach jest bezpłatny. Szczegółowe informacje wraz z numerem kontaktowym widoczne są na zamieszczonym plakacie. Już osiemnastego sierpnia o godzinie czternastej w Biskupicach odbędzie się gminny turniej sołectw. W czasie imprezy nastąpi otwarcie nowego centrum rekreacyjno-sportowego w Biskupicach. Drużyny poszczególnych sołectw walczyć będą w konkurencjach sportowych. Koła gospodyń wiejskich będą kusić mieszkańców potrawami nie tylko regionalnymi, a prezentacja rękodzieła i skarbów sołectwa będzie zachwycać wszystkich swoją różnorodnością i pomysłami. Atrakcje muzyczne i taneczne zapewni nam Gminny Zespół Ludowy, Iwanowickie Perełki, orkiestry Tempo, Naramianka oraz Hejnał, Katarzyna Fiedor, Zespół Respekt oraz Zespół Toporki. Atrakcją będzie również pokaz Kamila Komedzowskiego oraz pokaz grupy paramilitarnej Grot. Zapowiada się ciekawe wydarzenie. Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy.